Witam serdecznie. Cześć, jestem Andrzej, a to jest seria Myślenie nie boli. Można się zapytać, co ja tutaj robię. I ja wam od razu na to pytanie odpowiem. Otóż wymyśliłem sobie, że chcę uczynić świat piękniejszym. Ambitne zadanie, no ambitne, nie powiesz, że nie, ale jak ja chcę tego dokonać? Otóż chcę zwalczać zbędną i niewymuszoną głupotę, ignorancję i ogólny debilizm ludzki. Niewymuszoną, bo nikt człowiekowi myśleć nie zabrania, a to nie boli. I właśnie stąd nazwa serii. Nie mam pojęcia, czy to przyniesie jakiś skutek, nie wiem, ale co sobie pogadam, to moje, także do dzieła. I jedziemy. Ogólnie mam zamiar rozmawiać z wami w bardzo prosty sposób. Prosty, bo nie jestem ekspertem, jestem laikiem. Na temat tego, jak działa umysł ludzki, jak można go trenować, jak można go doskonalić po to, żeby myśleć jak Sherlock i ripostować jak House. No bo kto by nie chciał? No powiedzmy sobie szczerze, kto by nie chciał? No ja bym chciał. Będzie o dedukcji, o refleksji, o analizie, o logice, o innych zajebistych przyprawach, ale to później, mamy naprawdę dużo czasu, ja się stąd nigdzie nie wybieram, trochę posłuchacie. Możecie oczywiście się zapytać, że kim ja do cholery jestem, żeby mówić wam o takich rzeczach. Otóż nikim, nikim szczególnym i właśnie to jest w tym najważniejsze, bo jeżeli ja jestem w stanie pojąć takie rzeczy, a nawet ich używać, no to naprawdę każdy może. A o ile lepiej wyglądałoby wszystko dookoła nas, gdyby ludzie po prostu myśleli troszkę szerzej, patrzyli trochę szerzej, tak jak u Łony, i zastanawiali się trochę głębiej nad tym, co mówią, co robią i jak rozmawiają z innymi ludźmi. Wyglądałoby to wszystko zupełnie inaczej. Byłoby o tyle mniej stresu, o tyle mniej zwykłego denerwowania się. Pierwsze odcinki poświęcimy erystyce. Erystyka to sztuka dyskutowania. Opisał ją niejaki Schopenhauer. Schopenhauer to taki filozof, możecie go sobie sprawdzić na Wikipedii, bo naprawdę był niezły w tym, co robił. O co w ogóle chodzi? Ano o to, że każdy z nas miał milion sytuacji, w których przegrywał dyskusję, mając ewidentnie rację, ewidentnie. Przegrywaliśmy dyskusję tylko i wyłącznie dlatego, że jakiś palant grał pod publiczkę, w ogóle nie dyskutował na temat, uogólniał, rzucił jakimś debilnym żartem, wyzwał was cokolwiek i wtedy publika dookoła zachwycona, nie? Pośmiejmy się przecież, Idiotyzm jest po prostu śmieszny, tak? No to haha, śmiejemy się i kto? Kto wygra dyskusję? No my na pewno nie. I nie mówcie, że tak nie jest. Ba, powiem więcej. Jestem przekonany, że każdy z nas, kiedy wychodzi z nas ten taki wewnętrzny frajer, też grał w ten sposób. No ja na pewno. Czasami, kiedy czujemy, że nie mamy racji, po prostu włącza nam się chamstwo i po prostu albo sami zagramy pod publikę, albo sami staramy się uogólnić wypowiedź przeciwnika, albo sami go wyzwiemy, spróbujemy go wyprowadzić z równowagi. Robi to każdy. I tak to w praktyce niestety wygląda, że tak naprawdę w dyskusji liczy się opinia osób trzecich. Bo nawet jeżeli mamy rację, naprawdę, jeżeli prawda leży po naszej stronie, ale wszyscy dookoła stwierdzą, że chyba nie, no to sorry, ale tej racji nie masz. Tej racji nie masz, bo nie ma nikogo, kto by się z tobą zgodził. I ludzie, którzy to wykorzystują, są frajerami. Są, ale niestety dyskusje wygrywają. I chodzi mi o to, że jakbyśmy nauczyli się tego unikać, jakbyśmy nauczyli się przeciwstawiać czemuś takiemu, a z drugiej strony jakbyśmy nauczyli się z tego korzystać, kiedy przyjdzie taka potrzeba, to naprawdę bylibyśmy w stanie przegadać każdego zidiociałego gimba, każdego aroganckiego studenta, a nawet, uwaga, rodzica. I świat byłby piękniejszy i wtedy osiągnąłbym swój cel. Ale pamiętajcie, ziomki, z wielką mocą wielka odpowiedzialność. Schopenhauer znalazł 38 naprawdę fajnych sposobów, żeby ograć przeciwnika w dyskusji. I my się tych sposobów pokrótce nauczymy i będzie git. Zagrywka pierwsza to uogólnienie. Nigdy nie pozwalajcie swojemu przeciwnikowi na to, żeby uogólnił waszą tezę albo wasz argument, bo po prostu ordynarnie wmówi wam coś, czego w ogóle nie powiedzieliście. W ten sposób będzie mu dużo łatwiej to skontrować i wykazać, że się mylicie. Zawsze wskazujcie jasno, konkretnie i dobitnie, o co dokładnie wam chodziło. Bardzo prosty przykład. Przychodzi do was podpalony gimbazjusz, jak to gimbazjusz, fan Barcelony. I zaczyna wam nawijać, jaki to Messi Bóg tej gry, jakie to on dziurki zasada, jakie zwody, jakie gole, ile to rekordów i w ogóle. Po prostu dzikie węże, aligator, Messi kozak, Messi predator. Na co wy, oczywiście jako fani Realu, przerywacie mu grzecznie i mówicie, że okej, jest całkiem niezły, ale na Mistrzostwach Świata się nie popisał, na nagrodę nie zasłużył, zawiódł kibiców, zawiódł kolegów i nie dał z siebie wszystkiego. Na co podpalony gimbazjusz oczywiście zaczyna wam wyliczać kolejne rekordy, ale przede wszystkim mówi wam, że Cristiano Ronaldo, ten pedał, zagrał jeszcze gorzej, nawet nie wyszedł z grupy, nie pokazał zupełnie nic i on to dopiero zawiódł.
I może i ma w tej kwestii rację. Dobra, powiedzmy sobie szczerze, ma. Ale nie o to nam przecież chodziło. Mówiliśmy tylko i wyłącznie o tym, że Messi nie zagrał tak, jak od niego tego oczekiwano, a nie, że Ronaldo czarował cały świat swoim występem. Nie, nie o tym mówiliśmy. Jeśli wdacie się z nim w kłótnię na temat tego, kto jest lepszy, to po pierwsze zejdziecie z tematu, po drugie możecie tę dyskusję łatwo przegrać, bo po prostu nie jesteście na nią przygotowani, a koleś, który jest fanatykiem, naprawdę będzie w tej kwestii lepiej przygotowany niż wy. I kolega, fanatyk z gimbazy, zrobił właśnie to, przed czym was przestrzegałem. Uogólnił waszą wypowiedź, wmówił wam de facto coś, czego nie powiedzieliście, sprowadził rozmowę na zupełnie inny temat i w tym temacie okazał się po prostu lepszy. Co można zrobić, żeby do tego nie dopuścić, żeby temu zaradzić? Tak jak mówiłem już na samym początku. Po prostu przerywacie mu, żeby się chłop za bardzo nie podjarał i nie spłonął żywcem i mówicie, że hola, ale ja nie o tym chciałem rozmawiać. Mówimy tu o Leo Messim, a nie o Krystynie, tak? I Gimp nie wie, co się stało. Próbował skierować rozmowę na inny tor, dużo dla siebie korzystniejszy i robił to właściwie nieświadomie, bo nie wierzę, żeby znał takie sztuczki, ale wy mu się nie daliście. Wykazaliście, że żadne porównanie nie miało miejsca, nie mieliście tego na myśli i skonkretyzowaliście jasno i klarownie, o czym tak naprawdę chcieliście rozmawiać. W sumie to jest też inna metoda. Można to zrobić tak. Także pamiętajcie, kiedy jesteście z drugiej strony i wy chcecie komuś dokopać w lekko, że tak powiem, nieczysty sposób, po prostu próbujcie uogólnić i podciągnąć wypowiedź swojego rywala, rozmówcy, do czegoś, czego nie powiedział. A gdzie czujecie się mocniejsi i macie po prostu lepsze argumenty, więcej faktów i po prostu więcej do powiedzenia. I będzie miód malina. Homonimia. I to już jest całkiem cwane. Homonimy to dwa słowa identyczne, ale o różnym znaczeniu. Czyli takie przeciwieństwo synonimów, jak na przykład bal impreza czy bal pień, albo zamek i tak dalej. I tym również można się posłużyć i to całkiem, kurde, sprytnie. Po prostu zamieniamy znaczenie słowa z wypowiedzi rywala na to drugie i wtedy dobieramy mu się do skóry. Jest to bardzo nieczyste zagranie, bardzo, bardzo nieładne, ale cwane i ciężkie do wykrycia. Oczywiście możecie się posłużyć rozwiązaniem problemu z fortelu pierwszego, czyli skonkretyzowaniem, ale najpierw trzeba się zorientować i najpierw trzeba wiedzieć, co należy skonkretyzować.
Na przykład idziesz na piwo z aroganckim studencikiem. Studencik, jak to studencik, zna się na wszystkim, więc po dwóch piwach rozmawiacie już o religii, o wojnach, o filozofii, no i przede wszystkim o polityce. Rozmowa zmierza w kierunku polskiego Sejmu i nagle wychodzi temat ustawy antyhazardowej. Macie swoją konkretną opinię na temat ustawy hazardowej i jaka by ona nie była, wasz przeciwnik nagle orientuje się, że o kurwa, nie wiem nic na ten temat. I co ja teraz zrobię? Jak tu wyjść z twarzą? Przecież jestem studencikiem, jestem po dwóch piwach, pozjadałem wszystkie rozumy i znam się na każdym temacie. I co ja teraz zrobię? Więc jako że studencik przy okazji jest całkiem cwany, to robi tak. Przyjmuje swoją najtwardszą, najbardziej kozacką, najbardziej zarozumiałą i ogólnie taką, że od razu by się chciało dolnąć w twarz minę i mówi tak. Ja to hazardem się za bardzo nie interesuję, bo uważam go po prostu za złą rzecz. I bęk! I co się nagle stało? Wychodzicie na kogoś, kto siedzi głęboko w sprawie hazardu, najprawdopodobniej sam jest hazardzistą, do tego pijakiem i na pewno oddał dom matki pod zastaw, żeby pograć przy szklance whisky z kumplami. A przecież wam chodziło tylko o nazwę ustawy, a nie o sam hazard sensu stricte. I nieźle was studencik porobił. GGWP, 9 razy report please i do domu. No dobra, ale używamy jedynki, łapiecie studencika na tym, że się nie zna na temacie i powinno być ok. Trzecie piwko i studencik się zawinie, bo mu będzie wstyd. Drugi przykład będzie może troszkę abstrakcyjny, ale też łatwo wpaść przy konkretnie tych dwóch słowach. Chodzi mi o zdradę. Zdrada istnieje w pojęciu łóżkowym, ale jest też zdrada przyjacielska, kiedy się ziomka sprzeda tam się sprzeda, gdzie się nie powinno sprzedawać. I to są przecież dwie tak naprawdę zupełnie różne rzeczy. I załóżmy, że jest taka sytuacja. Twoja niby to dziewczyna, niby nie dziewczyna, ale co najmniej bardzo bliska przyjaciółka idzie z twoim dobrym ziomkiem na imprezę. I ty czujesz się zdradzony w sensie bardziej przyjacielskim przez nią niż łóżkowym. I mówisz jej o tym, ale ona automatycznie odpiera ci, że po pierwsze to nie jesteście razem, a po drugie do niczego nie doszło, więc to żadna zdrada. I ona tak naprawdę ma rację, w sensie w jakim próbowała ci to wytłumaczyć, ale tobie nie o to chodziło. I weź z tym człowieku walcz. I weźmy jeszcze przy tym pod uwagę, że jest to dziewczyna i wiemy, jak wyglądają kłótnie z dziewczynami, szczególnie z tymi, na których nam zależy. Nie zdradziła cię, ale zdradziła. Ale dzięki mojej akcji ratowania świata masz już swoje metody.
Fortel trzeci to ciężka sprawa. Nawet teraz nie do końca mam pewność, czy zrozumiałem, o co chodziło Schopenhauerowi, ale podał tak zajebisty przykład, że po prostu musiałem to nagrać. Twierdzi on, że przeciwnik próbuje nadać naszej względnej i częściowej tezie, która ewidentnie nie obejmuje wszystkich obszarów sporu, charakter bezwzględny i oczywiście ogólny. I tam właśnie pada ten świetny przykład wymyślony przez, uwaga, Arystotelesa. Nie byłem w stanie znaleźć lepszego przykładu, więc posłużę się nim. Chociaż jakbym znalazł, to bym był serio kozakiem. Ale nieważne. Teraz słuchajcie, bo naprawdę będzie dobre. Maur jest czarnoskórym człowiekiem. Jest? No jest, jak węgiel. Ale przecież ma białe zęby, więc jest i czarny, i biały. I mózg wybuchnięty. Nam oczywiście nie chodziło o to, że nie ma w sobie nic białego, ale kogo to obchodzi, co my mieliśmy na myśli. I tego nie pomalujesz. Ogólnie te trzy pierwsze sztuczki mają ze sobą to wspólnego, że obalamy tak naprawdę coś, czego przeciwnik nie powiedział. Po prostu wsadzamy na chama wypowiedź rywala w zupełnie inną szufladkę niż ta, do której początkowo powinna ta wypowiedź należeć. I wtedy jest już nam po prostu dużo łatwiej tego kolesia wykończyć. Bo oczywiście, jak ktoś nam przyzna rację, to wykazuje się w tym momencie
Ignorancją elenchi.
czyli oczywiście nieznajomością przedmiotu sporu. Bo w każdym przypadku osoba, która próbuje nas w ten sposób wykiwać, ma tak naprawdę rację w swojej argumentacji. Ale za przeproszeniem ma to gówno wspólnego z tematem, na którym my chcieliśmy dyskutować. Więc, moi kochani, uważajcie. Gimba nie śpi. To znaczy śpi w sumie i to już przed 20, ale nie śpi. Dużo tu Schopenhauer nie napisał, ale też sobie to nieźle wymyślił, więc trzeba temu chwilkę poświęcić. Ogólnie chodzi o to, żeby nie argumentować swojej tezy liniowo. Mamy po prostu tak jakby uciekać slalomem. A właściwie nie uciekać, tylko atakować. Czyli może nie slalomem, tylko już wiem. O! Jakbyście atakowali nożem kolesia z AWP na długiej w The Dust 2. Bunny hopami i zygzakiem. Niech nam przeciwnik poprzyznaje rację we wszystkich mniejszych, potencjalnie i teoretycznie nieistotnych kwestiach i wtedy, kiedy na końcu zbierzemy to do kupy, to ani się obejrzy, a przegrał dyskusję. I fajnie, bo wygraliśmy, a koleś się nawet nie zorientował. Dla tych, co nie grają w CS-a, grajcie, to będziecie się lepiej kłócić. Szczególnie z ruskimi. Dałem żart. Zaśmiesz jeszcze? Dzięki, Johnny.
Po tym, jak w fortelu czwartym nauczyliśmy się już biegać jak kuna w agreście, musimy teraz stać się myśliwym. A co robi myśliwy na polowaniu? Myśliwy na polowaniu musi myśleć jak zwierzyna. Musi widzieć to, co zwierzyna, musi czuć to, co zwierzyna, musi być zwierzyną. A chodzi o to, żeby popierać swoją teorię tym, co zaprawdę uważa wasz przeciwnik. Nawet jeśli wy macie to za kompletny bullshit. Bo jeśli wasz przeciwnik się z tym zgadza i pomoże wam to udowodnić mu, że jest debilem, to czemu by tego nie użyć? Najprostszy przykład świata. Jeżeli chcecie do czegoś namówić jakiegoś swaggersa, to po prostu powiedzcie mu, że YOLO! Gówno prawda, że jest to dobrym pomysłem, ponieważ YOLO, ale jeżeli wasz swaggers da się do tego pomysłu przekonać w ten sposób, a się da, bo swag jak koń i fame się musi zgadzać, to czemu mamy tego nie użyć? Niech sobie łyka ten swój bullshit. Niech się koleś cieszy, a my i tak postawiliśmy na swoim. I to nie jest tak, że ja się nie zgadzam z sentencją YOLO, ale po prostu jestem większym fanem Carpe Diem. Nie no, żartuję. YOLO. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek. Kiedy dobrniemy do końca, to obiecuję wam, nie przegada was nawet prokurator od Anny Marii Wesołowskiej, a jak wiecie, to nie jest łatwe. Jest to dopiero mój początek i mam naprawdę ogromną motywację, żeby rozwijać ten projekt i powolutku stawać się coraz lepszym. Potrzebuję do tego jednak waszej pomocy oczywiście. Każda łapka w górę, każda subskrypcja, każde udostępnienie na Facebooku to niesamowicie wielka pomoc i z góry wam za to dziękuję. Byłbym też oczywiście wdzięczny za każdy komentarz, szczególnie za te komentarze z konstruktywną krytyką, bo to one najbardziej pomagają mi się rozwijać. Chciałbym, żebyście po obejrzeniu tego odcinka i kolejnych z tej serii zapamiętali sobie dwie rzeczy. Po pierwsze, to nie jest rudy, tylko kasztanowy, a po drugie, myślenie nie boli. Także do następnego, do usłyszenia. Elo!